Jesteś empatą, który przejmuje energię innych ludzi? Jeśli tak, to zdecydowanie potrzebujesz czarnego turmalinu. Empaci mają problem ze stawianiem granic innym ludziom. Często nie wiedzą, gdzie kończą się ich granice, a inni ludzie nie wiedzą często, gdzie się nasze granice zaczynają. Empaci czują wszystko dookoła siebie i pochłaniają energię innych ludzi. Jedną z lekcji dla empatów to jest ta, że muszą nauczyć się chronić przed energią innych. Czarny turmalin pomoże Ci to zrobić. Pomaga budować barierę przed pochłanianiem złej energii innych osób i jednocześnie pochłania energię. Dlatego czarny turmalin należy regularnie oczyszczać i ładować. Gdyby ktoś był zainteresowany zakupem takiego amuletu, zapraszam na moją stronę.